No witajcie wszyscy. Po małej przerwie znalazł się chyba drugi zrzucik. Znaczy chyba na pewno. Jest, jest dziesiątek. Też świeży. Nie ulega wątpliwości. Dzisiaj od tamtej pory to znalazłem czwarte moje wyjście, można powiedzieć. Udało się raz na cztery razy i jest jeden rzut. Żeby tak się zawsze trafiało, byłoby dobrze. Ale nie jest to duży. Ile tu może ważyć on? No tak. Dość masywny jest. Półtora kila to ma na pewno. Aby nie lepiej. Może mieć i lepiej. Zważę w domu, to napiszę w opisie albo w tytule. Na razie dobrze jest. Cieszymy się z tego. Idę poszukam, może coś tu jeszcze leży. Dawno tu nie byłem. W tym miejscu dzisiaj jakoś tak mnie podkusiło tu przyjechać. No i poszczęściło. Kurde, to słońce. Dobrze, że jest to. Tu chyba Bysiu był. I od razu se załatwił się. O. Tak to wygląda. Dobrze, to do usłyszenia następnym razem.